Dzień dobry, witajcie serdecznie, Chwila z gitarą. Dzisiaj Alan Walker. W najnowszym hicie była prośba o taką piosenkę. Pokażę wpierw, jak zagrać w innej tonacji z łatwiejszymi tutaj akordami, dobrze? Dla osób początkujących. Uwaga, będzie A-moll. Dobrze. Będzie G-dur. Będzie D-moll. Będzie A-moll. Dobrze. Będzie F-dur. Możemy złapać taki lub pół F takie, można powiedzieć F7+, pusta struna E. Tutaj pierwszy palec na dźwięk C, druga struna, później uwaga, drugi palec A, to jest na trzeciej strunie tutaj i trzeci palec, trzeci próg, czwarta struna F. Wtedy zagrajcie od czwartej struny i to będzie F maj 7, ale ogólnie może ładnie nam zastąpić to, dobrze? Tak, a osoby, które już potrafią grać, wiadomo, klasyczny F-dur, dobra? Potem F, później będzie znowu C i znowu G. No i tak już mamy hit, prawda? Oczywiście muzyka jest bardzo elektroniczna, ale jak najbardziej może to bardzo ładnie zabrzmieć. Co prawa ręka może zrobić? Może oczywiście grać raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. No i koniec, tak? Ale jeszcze można zagrać. Będziemy rozkładać akordy, dobrze? Tutaj P, I, M, A, pierwszy kciuk, dobrze, na basie. Pierwszy paluszek, trzecia struna, drugi tutaj, druga struna i trzeci pod E1. I bardzo klasyczne rozłożenie, proszę zwrócić uwagę. Tak, i robimy ti, ti, ta, pa, pam. Później będziemy zmieniać, jeśli gramy A-moll, no to od piątej struny basowej, tak? Jeśli będziemy mieli G-dur, no to od ten, jeśli F, to od szóstej, wiadomo, jeśli D, od czwartej, bo są to prymy tego akordu, tak? Od niego bierze też się nazwę i tu wykorzystujemy. No i zobaczcie, jak to ładnie zabrzmi. I już jest, tak? Jeszcze raz akordy A, G, D-moll, A-moll, F-dur, C-dur, G-dur. I jest przebój, tak? Tutaj poćwiczcie sobie To się przydaje. Zresztą tam gitarzysta gra i tak odpowiada na gitarze elektrycznej tim, dadam, dadam w wyższej pozycji i pokazuje. Dobra, a teraz uwaga, jak zagrać z nagraniem sobie, bo to jest tonacja zupełnie inna. Można użyć kapodastera, dobrze? Czyli coś, co nam podniesie tonację. Zagramy te same akordy, ale w innej troszeczkę pozycji. Zobaczcie, daję na pierwszy próg kapodaster, dobrze? Sprawdzam, wszystko jest ok. Tak, bo to czasami jest różnie z kapodastrem. O. I teraz zobaczcie, będę grał w innej tonacji, dobra? Ale będzie to już oryginał. Będzie to demol, ok? Mamy demol. Później będzie C-dur. Dobrze. Dobra. Będzie teraz, w sensie C-dur w takim ułożeniu <laughs> oczywiście. Dobra. Bo teraz gram od Cis, ale tutaj tak jakby złapać C-dur. Później będzie, tutaj będzie tak jakbyśmy grali G-moll barowe. Tak. Dobra. Później powrót do naszego demola. Dobra. Później nasze B tutaj barowe i to jest ten akord barowy. Jeśli ktoś by nie wiedział, jak to zagrać, proszę wrócić do lekcji akordy barowe na kanale Chwila z gitarą. Tam jest wszystko wytłumaczone, czyli pierwszym tutaj i dokładamy te trzy paluszki, tak, lub robimy mini barę na tych trzech tutaj, o. I mamy taki akord. Później jest ten F-dur, też barowy. Możemy zamienić. Tylko wtedy ta pusta struna, tutaj ta, no tak się troszkę gryzie, ale jak ktoś nie potrafi to tak zrobić. C-dur, dobra. Czyli zobaczcie, będzie coś takiego. D-moll, C-dur, G-moll, znowu D-moll, B, F, C, znowu D-moll, C-dur, G-moll, B, F. Dobrze, jak to zagrać w tempie? Zwróćcie uwagę, popatrzcie, będziemy mieli coś takiego. Tak, tu słyszymy klawisze grają. My gramy tą samą harmonię, ok? Zobaczcie. C, G, D-moll, B, F, C. Oczywiście z kapodastrem. 3, 4. Widzicie? I znowu.
D-moll, C. I refren. Możecie. I może tam, pa, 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 pa. C. Cały czas mamy. I znowu. Ok, dobra, wystarczy. Dobra, teraz co z osobami, które... Gdzie to się tutaj... Wyłączy mi się. O, ok. Teraz zobaczcie, czyli zagrałem używając kapodastra, tak? Kapodaster założyłem, przesunąłem właśnie tą tonację do góry. Teraz co osoby, które bardziej już są doświadczone, czy nawet na gitarze elektrycznej będą chciały to zagrać ze swoim zespołem, bo Alan Walker teraz występuje często już z muzykami. Nie jest to typowa elektroniczna muzyka. Teraz uważajcie, to wszystko będziemy przenosić i gramy akordami barowymi. Jeśli coś, to zapraszam do poprzedniego odcinka, tam są akordy barowe na moim kanale, dobra? Uważajcie, teraz co będzie? Przerzucamy na... Widzicie? To jest ta sama teraz tonacja. Kapodaster mi tu pomógł, bo mogłem zagrać D podwyższone i to był dis. A teraz nie mam. Teraz muszę już sobie poradzić, czyli mam dis barowe, ok. Później wchodzę na cis. Świetnie. Później mam gis moll. Znowu dis. Ok. Później mam H. Dobrze. H lub B, bo to też w zależności jaki nas... Fis durowe i cis. I tak w oryginale grają ci panowie. I tak w kółko, ale już używając akordów barowych. I w ten sposób oczywiście muzyk tam zatrudniony gra bardziej właśnie w tym rejestrze też, tak? Ale możemy sobie poradzić, czyli wpierw z tonacją łatwiejszą, później mamy właśnie użyty kapodaster i gramy w oryginalnej tonacji, ale używając właśnie akordów, tak jak przed chwilą było D, ale w rzeczywistości to jest dis, tak? Lub właśnie akordami barowymi. Dziękuję, pozdrawiam.